Witam Was w czwartym odcinku z Planet Craftera. Dowiedziałem się, w sumie się nie dowiedziałem, sam zobaczyłem, jest nowa aktualizacja. Pełna. I tym razem nie będę wiedział, co jest w niej, dlatego że zagramy w nią razem. Tak, nie będę przechodził sam. Dostaliśmy nowe achievementy. Miałem już 100 achievementów, a teraz brakuje mi trochę. <laughs> Dobra, zaczynamy. Ciekawe, co się zmieniło. Okej, szybciej. O. Nowa muzyczka, słyszę. A czemu to jest po koreańsku to jest? O, jest. Polski. Ale ładna muzyczka. Dąży do gry z kodem. Jest multiplayer! Dobra. Ale zajmijmy się naszym. What the hell?
Emergency. Correct your trajectory. Imminent impact. Imminent impact.
Co jest? Tego nie było. Co <laughs> jest się stało? Ty, mamy nowy skin taki fajny. Yo. Zobaczmy tu, bo chciałem zobaczyć coś. Tak, doszedłem do generatora portalu. Plecak P6? Czekaj, to one się teraz nazywają P? P, tak, P. Buty zręcznościowe P. Było T, pamiętacie? Były to T. Cielula. Co to jest za karmnik dla zwierząt? Platforma ekstrakcyjna. Służy do ponownego dołączenia do statku na Co? Ekstraktor Audit 3. Co? O, animacje są. To niezły update. O, i macie tu w prawym dolnym rogu wersja pierwsza. Nareszcie, po tak długim czasie mamy wersję pierwszą Planet Craftera.
Wiertło P3. Uuu. Okej, zlagowało. Tak, mówiłem, pozbieram tu trochę rzeczy. Poukładałem sobie wszystko w ładnych skrzyneczkach. Tak. Mamy 36% do niebieskiego nieba. Sprawdźmy, co jest na dworzu. Jo, ale animacja jest fajna. Nieźle. Patrzmy, czy coś się zmieniło wokół tutaj. Wygląda tak samo. Ale bardziej graficznie mi się trochę wygląda. Dobra. Zaczniemy od przyspieszania... Nie. Od więcej prądu, tak. Potrzebujemy więcej prądu, więc tego mogę używać? Mogę używać. Mamy plecak, który mamy? P2, a tu, to plecak P3, to potrzebujemy P2. Zaprosić przyjaciół, wy się skupić. Nieźle. No, nie dostałem informacji. Tytan, magnes, aluminium. Aluminium, magnes, tytan. Nieważne, że powiedziałem to od tyłu. Skraftuj 10 przedmiotów. Achievement. Ze szkieleta 2. Tak. P2. P2. To było tak? A, nie. Jeden. Okej. Zaczynamy. Kurde. Zły guzik. Przepraszam. Okej, to usuwamy te. Ale mi się podoba ta animacja. Okay. Bierzemy trochę magnezu, bo był potrzebny. Magnez i aluminium. Tyle powinno starczyć na raz, dwa i trzy. Nie wysypało się. Dobrze. Jak idzie nam to terraformacja? W sumie to się nie zmienia nic. To musimy 3 aluminium i no i już nie ma surowców. To co poza odcinkiem trzeba pozbierać więcej znowu.
A no tak, jeszcze jeden. Pięknie. Ile prądu? Uhuhu. Wiertło P3. Robimy wiertło P3. Zabieramy jeden ten. Dwa aluminium i to chyba powinno wystarczyć. Tak, wystarczy. Wow, dużo. Ile daje? Ciśnienie 17, a to daje 1. Ciśnienie. Ło, przyspieszyło. To też przyspieszyło. Lecimy. Usuwamy te. Zła skrzynka, ale nieważne. Czekaj, jedzenie, jedzenie. Nie zauważyłem. Bogate jedzenie. Kurde, nie to. Okej, mam. A bakłażan? 64. Dobrze. Pięknie. Jak współczynnik terraformacji biegnie, leci bardzo szybko. To też. Dobra. Dzisiaj zrobię dwa odcinki, bo aż mnie zaciekawiło. Tak bardzo zaciekawiło. To teraz wy. Robimy jeszcze jeden podgrzewacz. Jak się robi podgrzewacz? Iryd, iryd, krzem, żelazo, aluminium. Zrobimy dwa. 42%. Okej. Ale fajna muzyczka. Co możemy póki co zrobić? Nie mamy nowych maszyn póki co. Surowce nam się trochę kończą. Mam plan. Tak. Zanim to powiększymy trochę bazę. Pójdziemy tam o, tak dookoła, bo chciałem jeszcze zwiedzić ten teren. I pójdziemy tam do statku. Więc, jak mówiłem, zajmiemy się najpierw kapsuła mieszkalna. Nazywało się to inaczej, nazywało się pomieszczenie mieszkalne, ale okej. <laughs> I tu dwa jeszcze bym zrobił. Tak, tyle starczy. Będę być wystarczające. Teraz bierzemy jeszcze raz żelazo, żelazo, tytan, tytan, czekaj, tytan, krzem. Brakuje nam jednego żelaza, ale się weźmie to na podczas podróży, tak, tam. Weźmiemy to i to. Jeszcze woda, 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 woda. Życie. I robimy sobie wodę. Woda. Dobra. Czekaj, zanim to, czy nowa wiadomość? Nie. Okej. Idziemy. Tylko co? O. Aha. Wysłaliście mnie tu na śmierć. Wiedzieliście, że nic z tego nie będzie. Macie wszystko w tyłku. Zależy wam tylko na zysku i kolonizacji. Ten, kto uznał, że to dobry pomysł, niech smaży się w piekle. Przebaczenie nigdy nie wchodziło w grę. Niech ci szlag, Sentinel Corp. Xiaodan. Rok 3058. Mamy 3056 tam było napisane w wiadomości. Mamy 8. O. Kwarc pulsarowy. Co to jest? Ale ile surowców. Jeszcze tu wrócę zaraz. Wrócę tu, tylko odłożę te. Okej, jestem. Sprawdzimy mikrochip najpierw. Buty zręcznościowe P2. Nadstop. Nazywało się to Superstop. Nazywało się to Superstop. Przecież widzieliście, nazywało się to Superstop. Materiał. To była tkanina, to była tkanina. Siema Pestra Shanga. Siema Lirma. O, 85. Okej. To do życia. To do jedzenia.
Ale fajna muzyczka. Tu aluminium. I reszta. Nie, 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 to potrzebne, to potrzebne, to potrzebne. Ale kwarc pulsarowy. Do czego on służy? Dobra, nieważne. Mamy nadawca. A, tu mamy nadawcę tutaj. Nadawca wiadomości Riley. Witaj, w końcu udało mi się namierzyć system, do którego cię zesłano. Mam niewiele czasu, ale spróbuję dać ci kilka rad. Skuteczności Planet Crafterów. Jak jest tak niska, ponieważ to zadanie jest niemal niemożliwe do wykonania. W swojej kapsule oraz niektórych kosmicznych wrakach znajdujesz kosmiczne pożywienie. Do spełnienia konkretnych wymagań będziesz w stanie samodzielnie uprawiać żywność. Spróbuj znaleźć jakieś nasiona warzyw. Kluczowe są eksploracja i ulepszenie. Badaj okolice i ulepszaj wyposażenie, by zwiększyć swoje szanse na przeżycie. Oby ta wiadomość do ciebie dotarła. No, macie tu rok 3058. Ta jest z 3056. Dwa lata temu zginął. W tej grze. Ale mi się podoba. Okej, gotowe do zjedzenia? 94. Nie. Gotowe. 62%. Okej. Ja idę jeszcze pozebrać. Central Corp. Property. Własność. Przecież ja jestem własnością siebie. Kwarc pulsarowy. Co to jest ten kwarc pulsarowy? Dobra, ja zmierzam do statku.
Dobra. Jesteśmy już pod statkiem. Ale duży. Już się noc zrobiła, ale piękne niebo jest takie białe. Jaskinia. Temperatura topnienia 100 NK. Co to za kryształ? Ło. O, jest dzień. Dobra. Stawiamy tu. Reaktor jądrowy. Pręt uranowy. O kurde. 86 energii na sekundę. O. Co? Jo! Ja kliknąłem te numery na klawiaturze. Weźmy 9. Wege modu. To była natleniacz przecież. Aha, 5. Jo! Little Dancing. Tleniacz. Umiesz nasiona w tym urządzeniu wytworzyć O2. Zrobimy to. Chyba że w następnym odcinku. A nie będę chyba w tym wracał. Czekaj, ja nadal tańczyłem? Ale weźmy to jedzenie i to powietrze. Wchodzimy do statku. Okej. Lewo. Lirum. Okej, zjemy jedno. Bo jestem głodny. Okej. Podgrzewacz T1. Przyda się zawsze. Trochę irydu. Mikrochip. Mikrochip. Okej. Żelazo też jest potrzebne.
Iryd. Znowu szczątki techniczne, ale potrzebuję destrukcja P2. I nie mam miejsca już. Okej. Wracamy się. Tak, w tym odcinku zwiedzimy tylko ten statek, ale spokojnie. Was nie zostawiać na dłuższy czas, bo za dużo ciekawych rzeczy się dzieje. Wpadną dzisiaj dwa odcinki z Planet Craftera. Dzisiaj jeden i jutro drugi wpadną. Bo mniej więcej jesteśmy 15 minut w odcinku, 17 może nie. Włączyłem później trochę. Dobra. A, nie będę przedłużał aż tak bardzo. Nowa wiadomość. Przeczytamy ją w następnym odcinku. Ile skrzyni. Kurde. Już mi się wszystko nie mieści. Przydałby się plecak TP4. Mogę się przyzwyczaić do tego, że się zmieniło z T na P. Czemu to jest zielone? Tam też jest coś na górze. Ale bardziej czemu to jest zielone? Trzeba podejść tam. Trzeba podejść, ale nie teraz. Teraz zajmujemy się zwiedzaniem statku. Więcej skrzynek. Dobra. Cyk, tu byłem, tu byłem, tam byłem, tu nie byłem. Tu pozbierane, tu jeszcze coś tu zostało. Uran, przyda się. Podgrzewacz. To rozwalmy. Wiadomość. Co to jest? Reaktor fuzyjny. Co tu mogę włożyć? Uran? Nie, nie, nie. Kurde, za dużo rzeczy!
Ja w tym odcinku nawet to się uda. Ja! No, udało nam się. Jak pięknie niebieskie jest. Ostatnio było jeszcze fioletowe. Nieźle. Dobra, ja pozbieram wszystkie rzeczy i zaraz się widzimy. Dobra, jestem, żeby przeczytać wiadomość. Kosmiczny frachtowiec Cirla 4. Dziennik maszynowy numer 436. Dziś rano w 17 w dniu podróży na Stigmar nasz statek z niewyjaśnionych przyczyn wyszedł z prędkości nadprzestrzennej. Narzędzia nawigacyjne zwariowały, zaś statek stracił całą moc, zupełnie jakby pochłonęło ją coś z zewnątrz. Spróbujemy wylądować awaryjnie na tej nieznanej planecie. Nie wiem, co tam zastaniemy. Na jej powierzchni zdaje się szaleć ogromna burza. Oby nam się udało. Rok 3021. Nieźle. Nie mam miejsca tyle w ekwipunku. A zanim skończymy odcinek, jeszcze jedna rzecz, bo mamy piękne niebo. Piękne miejsce. Wrzućmy to wszystko tu, tak. Tak, dowiedziałem się, że na statku jest skrzynka jeszcze jakaś. Na statku. Jest prąd uranowy, złote nasiona. Perfekcyjnie. Dobra. Skończymy ten odcinek na tym statku. Jeśli uda. Dobra, nie udało mi się wejść. Ale z tego miejsca. Tak. Tak, dzisiaj to tyle na koniec. Bardzo dużo się wydarzyło. Mam nową wiadomość. Tam jest jakaś zieleń. Nie wiadomo co. Zwiedziliśmy statek. Widzimy się niedługo.